Cześć. Już kilka miesięcy temu miałem przyjemność robić miksy projektu FunkyMuppets, po części też nagrywać. I słuchajcie, pokażę wam dzisiaj, jak brzmią poszczególne partie instrumentów z efektami i bez efektów. Na początku zrobię tak na całym utworze, a potem na poszczególnych grupach instrumentów. W miarę możliwości będę też odpalał te efekty na ekranie, żebyście mogli zobaczyć, w jaki sposób je ustawiałem, co tam się zadziało. A wszystkie te filmy, żeby pokazać, jak ważną rolę odgrywa miks w utworze. Poza samym nagraniem oczywiście.
She's just a cosmic girl from another galaxy.
I bez efektów. I z efektami.
My heart's at zero gravity.
I jeszcze raz bez efektów. Dobra, myślę, że słychać różnicę. Zaczniemy od bębnów. Z racji, że nagrałem oddzielny film o bębnach, nie będę tutaj pokazywał wszystkich efektów na każdym śladzie, bo byłoby tego trochę za dużo, ale pokażę wam tak grupowo, w jaki sposób brzmią bębny z efektami i jak brzmią bez efektów. Tak po prostu. Z efektami, bez efektów, z efektami i bez efektów. I jeszcze raz. Teraz gitara basowa. I akurat tutaj włączę te efekty, których użyłem. Nie było ich dużo, dlatego że sporo zrobiłem na etapie nagrywania, bo nagrywałem tą gitarę przez preamp i tam już były takie wstępne ustawienia. Natomiast pokażę wam, co zrobiłem tutaj e, po kolei. I posłuchamy sobie fragmentu gitary basowej. Zaczniemy z efektami i potem będę je wszystkie wyłączał jednocześnie. I wyłączam efekty. I włączam. I jeszcze raz wyłączę. Okej, dobra. Teraz instrumenty klawiszowe. Tutaj te różnice są subtelne, natomiast całościowo w miksie robi to naprawdę bardzo, bardzo dużą różnicę. Pokażę wam całą grupę tych instrumentów klawiszowych. Głównym instrumentem jest tutaj pianino elektryczne, które brzmi tak. I tutaj mogę wam pokazać te efekty. O, plus equalizer, na którym właściwie wyciąłem chyba tylko dół.
Bez tych efektów. Ciekawe, czy słyszycie różnicę. Pokażę wam teraz wszystkie instrumenty klawiszowe, które grają na refrenie i już włączę tak grupowo i wyłączę te efekty. I wyłączam. I włączam. Tutaj było szczególnie słychać, że po włączeniu tych efektów rzeczywiście one są ze sobą sklejone, takie bardziej zwarte, minimalnie zmieniła się głośność, dlatego że były tam różne kompresory, które na to wpłynęły. Dobra, gitarki. Taka sama sytuacja. Tu mieliśmy przede wszystkim jedną gitarę plus jakieś dogrywki na refrenie i tak samo włączę po kolei te efekty, które dodałem na tej głównej gitarze. No i posłuchamy sobie tej gitarki. Wyłączam efekty. Włączam. I wyłączam. Najlepsze jest to, że na każdym śladzie będzie słychać takie subtelne różnice, ale jak słuchamy w całości, tak jak na początku, to ta różnica okazuje się kolosalna. No i teraz mój ulubiony instrument, czyli wokal, który śpiewała tutaj Zuzia Pastuszka. No to może zaczniemy od głównego wokalu i słuchamy.
I must have died and gone to heaven, 'cause it was quarter past eleven on a Saturday night in ninety-nine.
Wyłączam efekty i włączam.
Right across from where I'm standing, on the dance floor she was landing. It was clear that she was from another time.
I wyłączam.
Like some baby Barbarella with the stars as her umbrella.
I włączam.
She be ask me if I like to magnetize.
I pokażę wam teraz jeszcze te momenty, gdzie jest więcej wokali jednocześnie. Puszczę wam całą grupę tych wokali, czyli na przykład takie miejsce, gdzie jest refren.
She's just a cosmic girl
I wyłączam.
from another galaxy.
I włączam.
My heart's at zero gravity.
Myślę, że słychać różnicę, a pokażę wam jeszcze takie miejsce na końcówce, bo tu jeszcze dochodzi wokaliza Zuzi i tu ta różnica też powinna być bardzo odczuwalna. Dobra, to słuchamy.
She's just a cosmic girl, oh yeah, from another galaxy, another galaxy.
Wyłączam.
My heart's at zero gravity.
Włączam.
My heart she's from a cosmic world, oh yeah, putting me in ecstasy, oh yeah.
I wyłączam. I włączam.
Transmitting on my frequency.
I na koniec pokażę wam jeszcze, jak brzmi ten utwór, kiedy wyłączę wszystkie efekty, które były na ścieżce głównej, czyli te takie masteringowe. Czyli wszędzie efekty są już dodane, ale tutaj mam wyłączone efekty na masterze. No i posłuchamy sobie ostatniego refrenu. Wyłączone są teraz.
She's just a cosmic girl, oh From another galaxy.
I włączam. I wyłączam.
My heart's at zero gravity.
I włączam.
Cosmic world. Oh yeah.
Oczywiście jest tu duża różnica głośności, ale przede wszystkim chodzi o to nasycenie, o barwę, o jasność tego dźwięku, w ogóle o wiele, wiele, wiele różnych, różnych rzeczy, które tu się zadziały. I zrobię jeszcze teraz dla porównania w ogóle wszystkie efekty, wszystkie, wszystkie, zarówno te, te masterowe, jak i te na poszczególnych ścieżkach. Zaczynamy z efektami.
She's just a cosmic girl from another galaxy.
Wyłączam i włączam.
My heart's at zero gravity.
I wyłączam.
She's from the cosmic world.
I włączam.
Oh yeah. Put me in ecstasy.
Mam nadzieję, że było to dla Was ciekawe. Pomyślałem, że takie krótkie filmy na zasadzie miks przed i po mogą być w jakiś sposób inspirujące. Może ktoś podpatrzy coś ciekawego dla siebie. Także dzięki za obejrzenie. Całą ekipę FunkyMuppets gorąco pozdrawiam. No, trzymajcie się i do zobaczenia.